Hej, jestem Yumi, mam 17 lat i resztę szczegółów o mnie poznacie w późniejszej części historii.
Hej, jestem Paige, mam 18 lat i ogólnie lubię grać na gitarze.
Ach, dobra, jest ranek. Muszę wstać i iść teraz, po prostu wstać i zjeść śniadanie.
Niestety trzeba iść do szkoły. Kolejny taki dzień.
Trzeba się przebrać. W to. Dobra. Teraz to. Dobra. Jeszcze to. Dobra. Teraz trzeba jakoś ułożyć włosy i będę gotowa już. Będę mogła już iść. Tylko jeszcze włosy trzeba zrobić. Dobra. Takie będą ok. Teraz jeszcze trzeba. Okej. Jestem gotowa.
Yumi, jesteś gotowa?
Tak, możemy iść.
Ech, dobra, trzeba iść.
Oby nie poznali, że jestem czarownicą.
Hej, hej Angel. Hej. To może byś, tak jak się wczoraj umawialiśmy, mogłabyś przyjść do mnie po lekcjach. No tak, średnio. A dlaczego? No, mam parę spraw do załatwienia. No, dobra.
Hej, hej Sunset. Hej Sunset. Teraz mamy chemię. To zrobiłaś to zadanie domowe, które mieliśmy zrobić? Tak, zrobiłam. Dobra. Och, już dzwonek, trzeba iść. Dzień dobry, dzieci. Witam dzieci. Kto przeczyta zadanie domowe? Bo mieliście zrobić.
Co? Jakie zadanie? Znowu dostanę nieprzygotowanie.
Ja chcę przeczytać zadanie domowe. Paige, przeczytaj zadanie.
Ale ja nie mam.
Dobrze, dziś ci odpuszczę.
Muszę się przebrać i spotkać z Ai. O, hej, hej Ai, masz czas się spotkać? No mam, a co? To może się spotkamy w parku, tak, koło czwartej. No dobra, no to do czwartej. No to do Okej, pa.
Ech, dobra, muszę porozmawiać z Sunset i spytać jej się, czy będzie mogła się dzisiaj spotkać. Hej Sunset. Hej. To mogłyśmy się dzisiaj spotkać, na przykład pójdziemy do koła, a potem możemy pójść do parku. No dobra, możemy. A o której? Możemy tak gdzieś około 5:00? Dobra, mam wolny czas, możemy pójść. Okej, to do zobaczenia. Pa. Dobra, muszę iść się przebrać. Dobra, przebiorę się, najpierw ściągnę to, co mam. Ech, dobra, biorę to, co wcześniej, tylko trochę inne ubrania. Może w kolorze takim... Mogę ubrać się w sumie na czarno, biało. Tak będzie pasować. I mogę ubrać tą sukienkę. I jeszcze białe dodatki. Okej. Tak może być. Teraz buty tylko ubiorę i... Dobra. Ubiorę jeszcze... Ubiorę może czarownicę. Może nikt się nie skapnie, pomyślą po prostu, że lubię czarownicę i tyle. A w sumie Sunset mi ufa, że jestem normalna, a nie czarownicą, więc nie muszę się bać chodzić do niej z takimi ubraniami. I to chyba wszystko. Jeszcze tylko zmienię fryzurę. Te myślę, że będą dobre. Okej, mogę iść. Ach, dobra, muszę teraz, pójdę teraz pójść zakręcić kołem i potem pójdę do parku.
Chcę teraz kołem. Zobaczę, co mi wypadnie. Może coś akurat, co mi się przyda, żeby mnie nie rozpoznali, że jestem czarownicą. Ach, diamenty. W sumie to może się przydać na jakieś ubrania pożyteczne. Dobra. Ech, to teraz trzeba iść do Divana Park.
To co robimy? Możemy zagrać w prawda czy wyzwanie.
Co robicie?
Gramy w prawda czy wyzwanie.
Okej, a mogę z wami?
No dobra.
Ach, zaczekajcie, jeszcze ja. Aiden, chodź tutaj, szybciej. Okej, H, to prawda czy wyzwanie?
To niech będzie prawda.
Okej, to może czy masz chłopaka?
Mam.
Okej, to teraz H mówisz, pytasz się Paige.
To Paige, prawda czy wyzwanie? No to niech będzie wyzwanie. Okej. To jeżeli masz crusha, to musisz mu wyznać swoje uczucia. <laughs> Okej, ale to zrobię jutro w szkole. No to
Dobra, przybiorę się w jakiś strój, bo trzeba iść spać. Mogę iść w tym. Dobra, okej. Jestem gotowa, mogę iść.
Dobra, idę spać. W sumie fajnie, jutro jest sobota. Mogę sobie odpocząć. Dobra, idę spać.
W sumie jutro jest sobota, więc co będziemy robić? No nie, bo i tak zrobisz ten challenge albo jutro, jak spotkasz gdzieś na mieście, albo w poniedziałek w szkole. Ale w sumie to <laughs> szczerze nie wiem, co możemy robić. A tak w ogóle to ile możesz zostać? No, mogę zostać tak na weekend.
I wcale nie tego nie zrobiłam. Nie, zostaw mnie, Eyden. Nie no, wcale, wracaj tu.